Firma StolMarik zajmuje się sprzedażą, montażem stolarki budowlanej, okien, drzwi, różnego rodzaju zabudów, drzwi wewnętrznych, zewnętrznych, drzwi przesuwnych. Zamawiamy towar pod klienta, ale również mamy towar od ręki, który możemy od razu zamontować. Firma istnieje od 20 lat. Działamy na terenie Białegostoku i okolic. Od 6 lat mieścimy się na ulicy Towarowej 1 w budynku aneksu. Najbardziej lubię kontakt z klientem. Lubię, jak klient zadaje różne pytania związane ze stolarką. Myślę, że mało jest takich spraw, których bym nie umiał załatwić. No, na przykład klient zgłosił w oknach PCV pęka uszczelka, po prostu się roluje. I się okazało, że to podgryza jakieś zwierzę te uszczelki. Oczywiście wymieniliśmy w ramach gwarancji. Większość klientów mamy właśnie z polecenia. Z biegiem lat polecają swoim dzieciom, polecają swoim znajomym. Pomiary, które wykonujemy, muszą być zrobione precyzyjnie, z doświadczeniem. Każdy pomiar, który zrobimy błędnie, wiąże się z zamówieniem nowej stolarki. Możemy się pochwalić dużą ekspozycją w naszym salonie. Mamy ekspozycję z różnych firm, duży wybór modeli przeszklonych, nieprzeszklonych, pełnych, w zależności co klientowi jest potrzebnych. Mamy drzwi loftowe, okna. Spokojnie możemy polecić, zapraszamy do nas, doradzimy. Moja praca polega na pomiarach przede wszystkim, wyjazd do klienta. Od rana do wieczora jestem w trasie, można powiedzieć. Samochód musi być sprawny, musi być właśnie z różnymi udogodnieniami. Za samochodem rozglądałem się około roku. To nie był wybór natychmiastowy. Jeździłem po różnych salonach, sprawdzałem ceny, jakość tych samochodów. Wypadło na Mazdę, która najbardziej mi się spodobała. Przede wszystkim SUV, wygląd samochodu, estetyka, wykończenia, wyposażenie. Jeździ się bardzo wygodnie, bardzo fajne ma systemy wspomagające. Ze względu, że ten samochód mam od kilku, można powiedzieć, tygodni, no na samym początku próbowałem przycisnąć troszeczkę nim, zobaczyć, jak on jeździ. No i pierwsze co, to na sam początek zapłaciłem mandat. Przede wszystkim jest w automacie. No. Dla mnie dużym plusem automat, no i kamery cofania przede wszystkim. Miła obsługa w salonie Gołębiewscy, także polecam jak najbardziej. Wszystko załatwiają na miejscu, finansowanie, ubezpieczenie, także nie trzeba szukać. Mają naprawdę przystępne ceny, także jestem ambasadorem Mazdy.